Dziś, kochani, powiem Wam o detoksykacji, przeglądzie czy też stylizacji szafy. Wszystkie nazwy dozwolone, ale tak naprawdę ideą tego przeglądu szafy, czy też tej stylizacji szafy jest, hmm, no właśnie, reanimacja tego, co już w tych naszych szafach jest, bo uwierzcie mi, że czasami szafy Wasze mają ogromny potencjał, a jedynie brakuje w Was chęci czy takiej świeżości do tego, żeby go odkryć, żeby pobawić się nowymi zestawami, żeby spojrzeć na tą szafę z nowej, świeżej perspektywy. No i właśnie w takich przypadkach pojawiam się ja. Szafa, przegląd szafy, czy też stylizacja szafy, tak jak już powiedziałam, składa się z kilku części. Pierwszy część, pierwsza część to, to rzeczywiście czystki, czyli dyskwalifikujemy te rzeczy, które nie pasują z jakichś względów do Ciebie. Tutaj nie będę rozwijać dalej tematu. Natomiast jest to taki bardzo mocno oczyszczający, fajny faktor przeglądu szafy, bardzo korzystnie wpływający na późniejszy proces, czyli najpierw pozbywamy się tego, co z jakichś względów nie pasuje. Dwa. Z tego, co już zostało, tworzymy zestawy. I to jest tak naprawdę cała zabawa i cały fan tego spotkania polega na tym, żeby właśnie tak jak powiedziałam, dać tej szafie, dać tym ubraniom nowe życie. I to już jest bardzo kreatywny proces, który odbywa się razem ze mną, we współpracy z Tobą. Staram się z Twoich ubrań, które są w szafie, przygotować Tobie zestawy funkcjonalne na każdy dzień tygodnia, na okazję, ale też, żeby te rzeczy zaskoczyły Ciebie, żebyś mogła czy mógł zakochać się w nich po raz kolejny, tak naprawdę. W trakcie trwania takiego przeglądu szafy również robimy lookbook. Oznacza to, że każdą stylizację, którą jestem już skłonna zaakceptować i powiedzieć, że tak, mamy to, e, robimy z niej zdjęcie. Czyli taki lookbook, katalog Twój, który możesz sobie trzymać w smartfonie, który możesz sobie wydrukować i trzymać w szafie, czyli taką ściągę naszych stylizacji skomponowanych podczas detoksu. Bo czasami okazuje się, że rzeczywiście my nie pamiętamy o tym, co było na początku, kiedy mamy już tych stylizacji na przykład trzydzieści czterdzieści. Nie jesteśmy w stanie tego zapamiętać, więc ten lookbook pomaga nam właśnie uporządkować te zestawy. Kolejny punkt, czwarty już myślę, też bardzo ważny, to jest stworzenie listy elementów, które mogłyby odpowiadać właśnie Twojemu stylowi, nie tylko stylowi życia, ale też bardzo mocno, ale również Twojemu stylowi, Twojemu kierunkowi stylizacyjnemu, który Tobie równocześnie zaproponuje. Może się okazać, że będziesz potrzebował, potrzebowała fryzury. Podczas takiego spotkania również możesz liczyć na moje sugestie, na moje porady, bo tak jak już wspomniałam wcześniej w filmie na temat zakupów z osobistą stylistką, traktuję naszą współpracę bardzo holistycznie i ja w ogóle bardzo lubię wyjść od fryzury, mówiąc szczerze, ponieważ ta bardzo często korzystnie wpływa na całość naszej współpracy. Czyli myślę, że w taki sposób nie za długi, nie za krótki wyczerpałam temat dotyczący szafy. Resztę można sobie doczytać. Pamiętaj, że mm, z rzeczami nie warto, jakby nie warto cierpieć, że się rozstajemy z jakimiś rzeczami. Detoks szafy, stylizacja szafy, budowanie zestawów mają wpłynąć bardzo korzystnie na całe Twoje życie, zharmonizować Twoje życie, uporządkować je i jeszcze dać Tobie poczucie, że możesz cieszyć się swoimi starymi, nowymi rzeczami. Oczywiście mm, uzupełnionymi być może o kolejne elementy garderoby, które w perspektywie czasu uzupełnisz, zakupisz, e, po to, żeby Twoja szafa była spójna, harmonijna i funkcjonalna. Serdecznie dziękuję za ten odcinek i zapraszam do wspólnych przeglądów.